W dzisiejszym wydaniu AViT News Barco i Crestron ogłaszają umowę patentową ClickShare. Ogromna zakrzywiona ściana LED Daktronics za kulisami serialu Gra o Tron. Digital Projection opowiada historię Rembrandta i Van Gogha. Logitech wprowadza kamerę do udostępniania treści niecyfrowych. Sharp/nec wprowadza jasne i bezobsługowe projektory laserowe. A Sony przedstawia kamerę Burano. Zostańcie z nami. Zaczynamy od Barco i Crestron, które ogłosiły, że zawarły globalną umowę patentową na patent ClickShare. Umowa ta umożliwia Crestron wykorzystanie niektórych patentów Barco ClickShare do własnych rozwiązań, w tym bezprzewodowych systemów konferencyjnych i prezentacji AirMedia. Oczekuje się, że umowa przyspieszy rozwój rozwiązań dla rynku BIOM dzięki opracowaniu dodatkowych rozwiązań do prezentacji i konferencji. Barco uzyskało ponad 50 patentów w głównych jurysdykcjach takich jak UE, USA i Chiny, obejmujących szeroki zakres funkcji leżących u podstaw prostoty i łatwości użytkowania ClickShare. Barco ma również doświadczenie w egzekwowaniu swoich praw własności intelektualnej przeciwko firmom kopiującym unikalne funkcje ClickShare. Daktronics zainstalował zakrzywione wyświetlacze wideo LED w obiekcie sportowym w Arabii Saudyjskiej. Firma wyprodukowała i zainstalowała ścianę wideo o powierzchni 535 m2, aby stworzyć wciągające wrażenie dla zawodników e-sportowych w centrum handlowym Riyadh Front Mall. Wyświetlacze LED, które mają rozstaw pikseli 1,9 mm, tworzą dużą ścianę wideo. Ahmad Dahmash, dyrektor regionalny Daktronics na Bliski Wschód, powiedział: Jesteśmy dumni, że możemy zapewnić niesamowite wyświetlacze LED, które pokrywają ściany i kolumny tego obiektu, pomagając ożywić to miejsce dla gości i zawodników e-sportowych. To naprawdę kompletne i wciągające doświadczenie. Serial Gra o Tron, oparty na bestsellerowych powieściach George'a Martina, był emitowany przez 8 sezonów na antenie i w streamingu HBO w latach 2011-2019. Teraz jest trasa turystyczna Game of Thrones w Banbridge w Irlandii Północnej, którą ożywiają sceny z tego serialu dzięki technologii Panasonic. Około 15 jednochipowych projektorów laserowych Panasonic DLP i 45 wyświetlaczy 4K Panasonic o rozmiarach od 55 cali do 98 cali zostało rozmieszczonych w tej atrakcji turystycznej.
Zrównoważony rozwój był ważnym czynnikiem przy wyborze projektorów laserowych, które mają tryb pracy w trybie gotowości i mogą być ściśle kontrolowane przez system kontroli pokazów trasy, co oznacza, że są używane tylko wtedy, gdy jest to wymagane, oszczędzając energię. Ważna była również jakość 4K, która umożliwia wyświetlanie najdrobniejszych szczegółów bez widocznych pikseli, a obiektywy o ultrakrótkim rzucie zapewniają, że sprzęt pozostaje niewidoczny, a odwiedzający mogą oglądać ekspozycję bez rzucania cienia. David Brown, dyrektor wykonawczy Lyon & Mills Studio, w którym mieści się ta atrakcja turystyczna, powiedział: To jedyna taka trasa turystyczna na świecie, Gry o Tron, z pewnością mekka dla jej fanów. Vizrt rozszerzył swoją ofertę Tricaster o model podstawowy i dodał potężne opcje miksera opartego na chmurze. Tricaster Mini Go umożliwia streamerom i twórcom kontentu dodawanie funkcji jakości transmisji do tworzonych filmów. Urządzenie oferuje łączność USB, NDI i SRT, 4 wejścia, 2 wyjścia ME oraz miks w rozdzielczości HD. Vizrt wprowadził również dostęp do oprogramowania Tricaster bez potrzeby stosowania sprzętu związanego z konkretną lokalizacją. Elastyczne i skalowalne rozwiązanie TriCaster Now do produkcji na żądanie działa w chmurze, łącząc NDI i SRT, a także szereg technologii IP i innych źródeł chmury, przesyłając je strumieniowo do dowolnego miejsca docelowego. System można wdrożyć i przygotować podobno w mniej niż 10 minut, bez konieczności korzystania z własnej infrastruktury chmury, co pozwala zaoszczędzić na kosztach i emisji dwutlenku węgla. Położony w dzielnicy Jordaan w Amsterdamie XVII-wieczny kościół Noordkerk 38 projektorów zamieniło w fascynującą scenę audio-wideo podczas widowiska, które opowiada o tym, jak obrazy Rembrandta zainspirowały Vincenta van Gogha. Widowisko pod tytułem Vincent spotyka Rembrandta – The Untold Story łączy wciągającą grafikę z fascynującą narracją audio listów Van Gogha do jego brata Theo. Za realizację projektu odpowiada Bart von Bokhoven, właściciel i dyrektor kreatywny integratora Pronorm. Zaczęliśmy od koncepcji około 6 lat temu, mówi. Przeglądaliśmy dzienniki Van Gogha i listy do jego brata Theo, w którym wyjaśniał, jak podziwia pracę Rembrandta, jakiego światła i kolorów używa ten artysta i jaki jest jego sposób malowania. To nas zainspirowało. Pronorm wybrał kościół Noordkerk, ponieważ zarówno Van Gogh, jak i Rembrandt uczęszczali do tego kościoła. Celem było przeprowadzenie turystów przez tę historię za pomocą wciągającego audio i wideo. Integrator potrzebował niezawodnych projektorów, które nie wymagały konserwacji, ponieważ wystawa miała odbywać się przez 5 lat bez technika na miejscu. Wymagano również wysokiego poziomu jakości obrazu, a także równomiernego wyjścia we wszystkich projektorach.
Integrator zdecydował się na zastosowanie projektorów eVision Laser 11000 4K UHD, eVision Laser 10K, eVision Laser 8500 i MVision Laser 21000 W1 DLP. Do tego 12 aktywnych głośników kolumnowych Fohhn Audio DLI 130, 5 subwooferów Fohhn AS SS ASX i 7 serwerów multimedialnych Vioso Anistation Media 4K. Content został stworzony przez MP Studios, które wyprodukowało 7 filmów, z których każdy był wyświetlany na określonym obszarze kościoła. Ponieważ kościół jest nadal aktywnym miejscem kultu, integrator musiał dyskretnie zainstalować sprzęt, aby był on niewidoczny przed wzrokiem wiernych. Rozwiązaniem było zainstalowanie urządzeń technicznych na poddaszu z 12 projektorami umieszczonymi na podłodze i 26 na suficie. Firma Logitech wprowadza kamerę Pokaż i Powiedz, zaprojektowaną, aby sprostać wyzwaniu udostępniania treści niecyfrowych podczas spotkań. Kamera Logitech Reach umożliwia użytkownikom zaplanowanie treści, które chcą pokazać, a następnie udostępnienie tych treści. Ekspansywny ruch boczny pozwala użytkownikom uchwycić pierścień kamery i przesuwać ją wzdłuż płaszczyzny poziomej za pomocą jednego gestu, dzięki czemu można oglądać w prosty sposób wszystkie materiały fizyczne na biurku. Wskaźniki prowadzenia pomagają obrazowi pozostać pionowym. Bezstratny zoom Logitech Reach z autofokusem umożliwia udostępnianie najdrobniejszych szczegółów, a obrotowa głowica umożliwia ustawienie kamery dokładnie tam, gdzie jest potrzebna. Kamera oferuje funkcję plug and play przez USB i może być używana z większością komputerów i platform konferencyjnych lub strumieniowych. Sharp/NEC wprowadza nowe, jasne i bezobsługowe projektory laserowe NEC PA1705UL i PA1505UL to bardzo jasne, bezfiltrowe laserowe projektory instalacyjne wykonane w technologii LCD. To kompaktowe urządzenia do projekcji na dużą skalę. Nowe modele dzięki swojej unikalnej budowie nie posiadają filtrów, co zapewnia praktycznie bezzerową konserwację i długą żywotność, dzięki czemu idealnie nadają się do zastosowań w szkolnictwie wyższym, salach konferencyjnych i sektorze rekreacyjnym. Nowe modele z serii PA wykorzystują opatentowany przez Sharp/NEC i spełniający normę IP5X zamknięty układ optyczny, który zabezpiecza wnętrze projektora przed jakimkolwiek kurzem. Dzięki temu projektor zapewnia stałą jakość obrazu przez cały okres eksploatacji i praktycznie bezobsługową pracę. Dodatkową zaletą tego układu jest bardzo mocne wyciszenie projektora, co czyni go praktycznie niesłyszalnym. Jasne, kompaktowe i ciche modele doskonale sprawdzają się w elastycznych instalacjach dzięki wielu wbudowanym funkcjom, takim jak łączenie krawędzi Edge Blending, korekcja geometrii Picture in Picture i wyjście HDBaseT.
Co więcej, użytkownicy mogą wybierać spośród szerokiej gamy obiektywów, a w planach jest nowa seria składająca się z 7 dedykowanych dla tych projektorów modeli. Oprogramowanie sterujące ProAssist umożliwia łatwe zarządzanie i dostosowywanie profesjonalnych funkcji i ustawień. Pomimo bardzo kompaktowej konstrukcji projektory NEC PA1705UL oraz NEC PA1505UL mają jasność odpowiednio 17 tysięcy i 15 tysięcy lumenów, dzięki czemu wyświetlają ostry i wyraźny obraz nawet w bardzo jasnym otoczeniu. Sony wprowadza kamerę Burano. Kamera filmowa Burano z zaawansowanej rodziny CineAlta z pełnoklatkowym przetwornikiem obrazu o rozdzielczości 8,6K ma wyróżniać się nadzwyczajną jakością obrazu i wyjątkową mobilnością. Została zaprojektowana specjalnie dla małych ekip filmowych i operatorów pracujących w pojedynkę. Kamera Burano, której przetwornik obrazu jest oparty na identycznej technologii przetwarzania koloru jak w kamerze Venice 2, łączy wyjątkową jakość obrazu z dużą mobilnością. To również pierwsza na świecie cyfrowa kamera filmowa z systemem mocowania PL, która posiada także wbudowany w korpus system stabilizacji obrazu. W kompaktowej obudowie znalazło się też inne pionierskie rozwiązanie techniczne – połączenie optycznego stabilizatora obrazu z elektronicznym filtrem ND o zmiennej gęstości optycznej. Sam filtr również został zmodernizowany, dzięki czemu jego grubość jest mniejsza niż w innych kamerach filmowych Sony. Firma TCL zdecydowała, że większy znaczy lepszy. Skądś już to znamy. I zaprezentowała na IFA w Berlinie ogromny 115-calowy wyświetlacz 4K, który reklamuje jako największy na świecie telewizor LCD Mini LED. Według TCL wyświetlacz ma natywny współczynnik kontrastu 7000 do 1, ponad 20 tysięcy stref ściemniania mini LED, szczytową jasność 5000 nitów i wielokanałowy system audio. Telewizor, który został już wprowadzony na rynek chiński jako X11G Max, jest pozycjonowany jako alternatywa dla projektorów filmowych. Marek Maciejewski, dyrektor do spraw rozwoju produktu TCL Europe, skomentował, że X11G Max nie doczeka się międzynarodowej premiery w tym roku, ale krążą już plotki, że wyświetlacz pojawi się na przyszłorocznych targach CES w Stanach Zjednoczonych. Wzmacniacze Apex Cloudpower zostały zainstalowane jako część systemu audio w jednym z najlepszych krytych obiektów lekkoatletycznych w Europie. KGHM Ślęza Arena o powierzchni 11 tysięcy metrów kwadratowych we Wrocławiu może pomieścić do 1500 kibiców. Dystrybutor sprzętu audio Tomex zaprojektował instalację i uruchomienie systemu audio w obiekcie. Firma wdrożyła głośniki z serii RCF Compact M na całej arenie z obudowami Compact M12 i subwooferami Compact M10 uzupełnionymi o pudełka Compact M8 i M05.
aby zapewnić równomierne pokrycie w każdym zakątku obiektu. Głośniki zasilane są wzmacniaczami Apex Cloud Power, w tym CP154D, CP704D i CP354D. Wszystkie wzmacniacze posiadają zintegrowaną sieć Dante i dostarczają od 4x350 W do 4x1500 W mocy. Źródła są kierowane do wzmacniaczy za pośrednictwem procesora matrycowego Yamaha MTX5D z kontrolą zapewnianą przez zamontowany na ścianie panel sterowania DCP4V4S i iPada z aplikacją Yamaha ProVisionaire Touch. Sieć Dante zapewnia transmisję dźwięku o niskim opóźnieniu w całym obiekcie. I na koniec ciekawostka. Za nami wrześniowa konferencja Apple. Sceptycy powiedzą, że nic nowego nie pokazali, poza update'em tego, co już mają i oczywiście nowymi cenami. Zwolennicy przeciwnie, zwrócą uwagę, jak te wypróbowane już rozwiązania od Apple otrzymują nowe życie. Jedno jest pewne, podczas tej konferencji Apple ogłosiło, że zmniejszyli emisję energii elektrycznej i transportu oraz wykorzystali 100% aluminium z recyklingu w obudowach MacBooków, Apple TV i Apple Watch. I pod tym względem Apple na pewno jest liderem. Przypomnijmy, że już w 2020 roku firma zobowiązała się do całkowitej neutralności pod względem emisji dwutlenku węgla do 2030 roku. Z tego też powodu gwiazda kina i seriali, laureatka Oscara i Złotego Globu, Octavia Spencer pojawiła się podczas tej konferencji w specjalnie przygotowanym materiale filmowym jako bardzo sceptyczna matka natura w nowej reklamie szczycącej się osiągnięciami środowiskowymi Apple. W tym dowcipnym materiale firma ogłosiła plany wycofania skóry ze wszystkich akcesoriów związanych z urządzeniami Apple do przyszłego roku. A matka natura, czyli Octavia Spencer, wypytywała nerwowo mamroczącego dyrektora generalnego Tima Cooka o plany firmy dotyczące zmniejszenia śladu węglowego. Ten odpowiedział: do 2030 roku wszystkie urządzenia Apple będą miały zerowy wpływ na klimat. To już wszystko w tym wydaniu AViT News. Pamiętajcie o naszym kanale AVIT, o naszych postach na LinkedInie. Jak tylko możecie, dawajcie kciuka. A więcej tekstów i artykułów możecie zobaczyć na naszej platformie medialnej avitinfo.pl. Udanego tygodnia, cześć!